Moi drodzy, przed nami noc druga we FNAFie drugim, dokładnie tak, startujemy. Dostałem troszeczkę spoilerów od montażysty, aczkolwiek bardzo mało. Dowiedziałem się, że generalnie cała mechanika polega na zakładaniu maski, kręceniu tego boksa. No i co, i że mam uważać, słuchać ziomka albo tego, bo on tutaj dużo do fabuły doda. Nie odsłuchałem go sobie jeszcze, odsłucham go sobie w następnym odcinku. W następnym odcinku zrobimy sobie też jakąś tam fabułkę i też coś tam jeszcze pogadamy, nie?
Hello? Hello? See, I told me your desirable might be. It might hold him in place for a few seconds.
Co to był za dźwięk?
That glitch might have carried over to the newer models, too. One more thing. Don't forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing. It's always thinking, and it can go anywhere. I don't think the Freddy mask will fool it.
Co to jest?
So, anyway, I'm sure it won't be a problem. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
O co chodzi? O co chodzi? O co chodzi? O co chodzi? Dobra, generalnie ziomal powiedział nam kilka tipów o tym music boxie, że trzeba go nastrajać. Powiedział nam też kilka tipów o tym, że trzeba na Foxy'ego świecić latarką, jeżeli się pojawi. Ja pierdzielę, co to jest za stukanie, chciałem powiedzieć. Tutaj był ten ziomek z balonami, zniknął, ja pierdzielę. Nie, latarka mi nie działa, latarka mi nie działa. Co to jest, co to jest, co to jest? To jest Foxy? To jest Foxy? Co to jest za szczekanie? Ja pierdzielę, jestem tak zagubiony. Nie, co to jest? Zakładam to. To są jakieś totalnie nowe animatroniki. Zniknęło. I nie ma drzwi, nie, to jest pojebane. Nastrajam to znowu. Na razie chillera. Po prostu jak na razie któryś się będzie pojawił, będę zakładał maskę czy coś. Na Foxy'ego trzeba, no nie, znowu coś się tu zaraz pojawi. O, na niego trzeba świecić. To jest Foxy, nie? Tak, to jest chyba Foxy. No świecę na ciebie, siema, świecę. Nara robisz, nara, nara. No chyba nie chcę wypierdolić, widzowie, no co jest z nim nie tak? No nara rób! Druga w nocy. Ten nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, music box. Nie, wyskakuj mi, proszę. Jeszcze Fred. O co chodzi z Fredem? Ja pierdzielę. To jest, nie wiem, bez kitu autor miał rację, kiedy... Nie, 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 wypierdolaj z tymi dźwiękami, o co? O, co to było na górze, na górze, na górze, na górze, tam było coś. Co to jest? Co to jest? Co to jest na górze? Na górze coś, patrzcie. Nie. Nie chcę. Nie chcę, nie chcę, nie chcę, zostawcie mnie. O co chodzi? Co jest na górze? To jest Foxy, patrzcie, co jest na górze. Tam na górze coś jest. Nie chce mi się, nie chce mi się, nie chce mi się, nie chce mi się.
Proszę, wywalcie mi z tym dźwiękiem. Może ten na górze miało tam być, albo tam było już od zawsze, nie wiem nawet. Ja zżygam się, zżygam się, zżygam się. Co to jest? Ja nie chcę. Nie chcę! Ja która jest godzina czwarta. Znowu Foxy, ja je. Tak, może mam go świecić? Nie wiem. Wywalajcie mi z tymi... Nie. Jest, zżygam się. Wszystkiego jest za dużo. Naraz. Nastrajamy to, nastrajamy to, nastrajamy to. Nie! Ja pierdolę! Co to było? O co chodzi? To jest totalnie jakaś mechanika Co to jest? Za maską mam. Tym razem ma swoje oczy. Ja pierdzielę, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Czuję się jak taka zagubiona kuska, która trafiła do miejsca, do którego serio nie chciała trafić. Jakby nie ma tu drzwi, mam light, light i latarkę z baterią. I to jest jedyne, co mam. I mam do tego 5 razy więcej animatroników z totalnie nowymi mechanikami. No czuję się jak debil. Czuję się jak totalny debil, nie wiem, co się dzieje, nie? Nie wiem, na czym ta maska polega. Znaczy wiem plus minus, na czym ta maska polega, nie? No ale dobra. Kumam, że chyba trzeba cały czas to coś nastrajać, bo im częściej to jakby nastrajam, tym jakby no, nie wiem totalnie, czy tutaj opłaca się coś patrzeć. Z tego, co mi Kiełbasin mówił, to to jest jedyna kamera, która jest warta patrzenia i jakby każda mechanika jest jakaś inna, no nie wiem. O Boże. Jak ktoś stoi w wencie, załóż maskę. Jak Foxy stoi przed tobą, świeć latarką. Jak Withered Chica i Bonnie lub Toy Freddy stoi przed tobą, nałóż maskę. O, patrzcie w ogóle, teraz nie ma tego tyziutka tutaj już i mi nie wszedł do pokoju. Jeżeli Balloon Boy wejdzie do pokoju, to znaczy, że ukradł ci baterię, wychodzi z lewej, kręć na kamerach marionetkę, bo cię jumpscaruje. Takie dostałem tipy od jakby mojego montażysty. Bo jeszcze nagrywam to w momencie, kiedy pierwszy odcinek nie wyszedł, co nie? I to był jedyny tip, jaki dostałem, no ale jeżeli mam być cztery, totalnie mi te nazwy nic nie mówią, więc musicie mi widzowie rozpisać w komentarzu, co jest czym. No ja spróbuję tą noc dzisiaj przejść, mam nadzieję, że mi się uda. No ale wiecie jak jest. Nastrajamy cały czas Music Boxa. Kurde, to jest pewnie mnóstwo easter eggów ukrytych, co nie? Także widzowie, musicie dać znać. Ja sobie na pewno przed następnym trzecim odcinkiem tutaj sobie zrobimy jakieś fabularne trzecie podsumowanie. Na 100% sobie ogarnę te rozmowy wszystkie. Jeszcze sobie wrócę do rozmów z FNAFa pierwszego. Wypierdzielaj mi z tym dźwiękiem. Nie no, chyba jest w porządku, nie? Nastrajamy tego Music Boxa. No i na razie chill chyba. Ty jesteś tutaj. To jest chore. Tutaj jest ten typek. Co to jest? Chore, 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 chore. Jak się nazywa ten... Co to jest? To jest tak pojebane. Tu nic, tu nic, tu nic. No tutaj mamy Freddy'ego. Ten typek, nie wiem, ziutek, jak nie wiem jak się nazywa. To jest pewnie jakaś Chica.
Hi. Znowu to jest ta muzyka, ta muzyka. Co ona oznacza? Znowu coś się tu zaraz pojawi. Świecę latarką, to jest Foxy. To jest Foxy, świecę latarką na tego. Halo, weź wypalaj! Dobra, mam czas na nastrojenie Music Boxa. Ale chore gówno. Cześć, co tam u was słychać? Coś tu zaraz się znowu pojawi. Nie, no nie stukaj, nie stukaj! Nastrajamy do końca. Nic w wencie. Co to jest? Nie wiem, kiedy ja mam tą maskę zakładać, ale posrane gówno. Cześć Foxy, co tam u ciebie słychać? Poświecimy ci trochę na mordę, co? Co ty na to? Dobra, powinieneś zniknąć. No znowu tu stoi pojebany typ. A ty co to jesteś? Nie wiem. Zakładam maskę, może nie zauważy. O, muszę stroić Mystery Boxa, ja pierdzielę. Czy się stresuję? No trochę tak, trochę tak. No powiedziałbym, że bardzo nawet. Nie wyskakuj nic, proszę, ty dalej tu stoisz, chora babo. Jak się nazywa ten ziutek z lewej? Dalej stoi, ty zniknąłeś. Nastrojmy Music Boxa, coś słyszałem, dźwięki jakieś. Co to jest? Co to było? Ja nie wiem, ich jest za dużo. Dobra, zniknęły. Nastrojmy wszystko, ja nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. 15 animatroników jest chyba. Albo przynajmniej, nie wiem, 5, których przynajmniej nie ogarniam. A jeszcze pewnie nie wszyscy odpaleni. Jak miło. Latarka cały czas wyłączona. Co to kurwa jest? To i to. Co to ma być? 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 Świecę wam na ryj, świecę wam na ryj, sram wam na japę. Kim ty jesteś? Kim ty jesteś? Ona mi już teraz wyskoczyła, nie? To było takie hahaha, czy nie? Dobra. Pozbyłem się ich chyba. O nie, music box. Nastrojmy do końca. Dajmy tą maskę. Może się uda przeżyć tą noc jakimś cudem. Dobra, coś się stało. Tu nic, tu nic. Jakiś piesek tam, piąta jem jest. Panie Fredzie. Co on o Fredzie pisał? Bonnie lub to i Freddy, to nie jest to i Freddy chyba. On znowu tutaj. Ja nie chcę, panie Fredzie. Pan mnie zostaw, co? Nie widzę sobie kiełbasi na Fredzie pisał. Nie wszedłeś mi do pokoju, Fred, co? Please, please, please. Okej, jest kolejny ziutek.
Muszę z Xboxa nastroić, ale tylko raz. I to bardzo jakoś szybko w miarę się postaram. Dobra, nastrajamy, nastrajamy. Może się uda, widzowie. Jest piąta AM. Hi. Daję maskę. Dobra, zniknął. Ty, no może się uda dożyć. Jakby nie patrzeć, jest szansa. Jest! Jest! Uff, za drugim razem, za drugim razem. Dobra. Dobra, udało się. Jest na razie w porządku. Nie było nawet jakoś... Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Mogę patrzeć. O kurwa. O co chodzi? Cześć Bonnie, co tam? Co jest? It's me. Tu było napisane. Ale posrane gówno. Dobra, próbujmy noc trzecią jeszcze. Jak już druga wyszła za drugim. Ale jest ciężko, moi drodzy. Zobaczmy, co nam powie Ziutek z telefonu.
Kids Cove. To keep the toddlers entertained, you know.
Ten dźwięk.
But kids these days just can't keep their hands to themselves.
Chore.
The staff literally had to put Foxy back together at the end of every shift. Eventually, they just stopped trying and left him as some kind of take apart, put back together attraction.
Wywalaj, Foxy.
I can personally assure you that whatever is going on out there, however tragic it may be, has nothing to do with our establishment.
No ile jeszcze mam ci świecić? Ziutku!
It's just all rumor and speculation, people trying to make a buck, you know. Our guard during the day has reported nothing.
Dobra, totalnie nic nie zrozumiałem, bo ta gra jest tak straszna, że ja się muszę totalnie skupić. Dobra, moi drodzy, trzeci odcinek będzie odcinkiem fabularnym, nadrobię sobie to wszystko, obiecuję. Także nie zostawię ludzi, którzy tutaj śledzą moje poczynania fabularne, jak sobie ją odkrywam. Ale żeby ją odkryć, to ja najpierw muszę ogarnąć, o co w tej grze chodzi. Ta gra się wydaje tak trudna. Tego Mindboxa już trzeba cały czas. Czy Music Boxa? Nie wiem, czy będzie Mindboxa. Turu tu, turu tu. Nienawidzę. Cześć Foxy, co tam? Mam nadzieję, że fajnie się bawisz, bo ja się bawię zajebiście. Dobra, zmieniam miejsce kamerę chyba. Chore gówno, widzowie, chciałem powiedzieć. Chore gówno. Najbardziej mnie ciekawi ten pająk, co chodzi po sufitach. Kim on jest? Już mam połowę baterii, jest druga w nocy, nie? Ty, ale jakaś spokojna noc, nic nie wyskakuje. A chillu.
O nie. Proszę nie. Co to jest? Co mam robić, jak Bonnie? Co mam robić? To jest Bonnie. Świecić? Czy maskę? Jeżeli Bonnie stoi przy tą, załóż maskę. Dobra. Nie wiem, czy zniknął, czy nie, ale założyłem maskę. Ja pierdzielę. Dobra. Ty git. Co to jest? Dwa naraz? Ale Bonnie jest creepy. Jasna dupa. Może mi się zmienić POV kamery już, czy nie? Dobra. Bonnie chyba, ale oddala się, git. O co chodzi z tym jakby dźwiękiem? On jest Na czerwono się świeciło, chyba dałem radę. Nie mam już flashlighta, nie? Także robię kurwa nara. Jeszcze w niego muszę świecić. No i zgadnijcie, co się właśnie dzieje. Nie, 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 nie. Co to było? Co to było? Co to było? Czemu Bonnie zniknął? Flashlight z... Kurwa! Gówno! Co to było w ogóle? Jakie to jest creepy gówno, ty! Moi drodzy, wydaje mi się, że noc trzecia będzie zdecydowanie za trudna dla noba, który nie wie, o co chodzi w tej grze. Dlatego ja wam pięknie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Przepraszam, że był on znowu krótszy, nie trwał 300 minut i tak dalej, ale mam nadzieję, że następny będzie tyle trwać. Jak tylko poznam mechaniki, także piszcie w komentarzach co, jak, gdzie. Ja wam pięknie dziękuję i widzimy się już jutro w następnym odcinku. Trzymajcie się, oczywiście jak zostawicie dużo łapek.